Hej, witajcie w kolejnym y, filmiku w tagu y, Kto to, tak? Kto to?
To! Ale jest sama opuściłam ją.
To, y,
No nie, no, o no.
no. I witajcie.
No. O, zabrałaś. I witajcie!
Czyli tak, od razu mówimy, że to tak wygląda, to jest zwane tak. I nasze y, imiona, no Anita, Ala, A, A, A. No i nie mogłyśmy napisać, no i Anita wymyślała.
Że y, na blogu musimy mieć własne konta, a na naszym koncie jest mister
Tylko że ja jestem silnikami. Zmieniłam.
Trudno, ale byłaś mister Holland.
Dobra.
Bo znowu by było S S! <laughs> e, I właśnie na naszych kontach mamy e, niki swoje. Jestem mister Styles, czyli żona Stylesa, a to jest mister Horan, czyli żona Horana. I właśnie Styles, ja, Styles, Styles i Horan.
Aha. No, czyli y, zaczynajmy.
No.
Będziemy bez wyłączania, włączania, bo nam się nie chce.
Bez cięć.
Bez cięć.
Bez cięć. Ja pierwsza.
Dobra.
E, kto spędza więcej czasu w łazience?
Idę. No i nie moja wina.
No, a zawsze. Na przykład ja potrafię się wyszykować w dziesięć minut. pięć, a piętnaście, dwadzieścia.
No bo jak ja się na coś śpieszę, na przykład leci Harry Potter w telewizji, no to szybko.
To o dziewiętnastej idzie się myć, żeby zdążyć na dwudziestą.
A gdy o dwu, a gdy o dziewiętnastej trzydzieści pójdę lub czterdzieści mi to zajmie, to kurde wiesz jak na szybciora to wszystko robię?
No i niedokładnie, no. I że ci się myjesz. <laughs>
Kto jest bardziej oszczędny?
Tak, to prawda.
Masakra.
<laughs> To prawda.
Ja nie jestem.
Ja mam na przykład bardzo mało rzeczy z Wandy, ponieważ ja dostaję swoje kochane kieszonkowe i muszę zbierać. I obliczyłam, że żeby kupić sobie laptop za trzy tysiące, muszę zbierać przez sześć lat.
A ty!
Ja teraz. Kto ma lepsze poczucie humoru? Nie, ja nie mam.
Tak.
Nie, ja nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, ja nie mam. Ty masz lepsze poczucie humoru. Ja bardziej należę do sucharów, tak ja gadam z mojej klasy. Ja... Nie, ja się nie nadaję do poczucia humoru. Znaczy, no to, że się śmieję, to nie znaczy, że mam poczucie humoru.
Tak. Kto ma lepszy styl ubierania się?
Ty.
<laughs> Ty!
<laughs> Ty.
Nie.
Ty o wiele.
Mm-mm.
Nie, naprawdę. Masz fajny styl ubierania się.
Nie, ty. Mm-mm. Moja mama mówi, żeby ubiera się jak chłopak czy coś w stylu.
Ty. A ja się ubieram w dziadowskie ciuchy.
Albo jak żul.
Ja się ubieram w dziadowskie ciuchy.
A ja to co, popatrz.
Nie, ty się właśnie ubierasz w modne, takie fajne ciuchy.
No popatrz.
Nieporozumienie. Jak zawsze. Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej? Czemu ja?
A kto cię wybrał do tańczenia i tak dalej?
A z jaką miną?
Ale wybrał.
Ale z jaką miną?
Ale dobrze się z nimi dogadujesz.
Dzisiaj! Jedyny dzień w roku!
Nie jedyny.
A kto... Przepraszam bardzo, a kto powiedział, że jesteś jego przyjaciółką? Z kim spędzasz więcej czasu i o kim codziennie gadasz?
Z tobą? Tak. Tak, tak, tak. E, e. Kto dłużej śpi?
Połóż to.
Kto dłużej śpi? Ja, no przykro mi. Ona wstaje o siódmej rano w weekend, a ja o dziewiątej, o dziesiątej.
Bez wahania. Ale nie ga... I teraz ja. Ale nie gadaj, bo w wakacje wstawałam o dziewiątej, to o dziesiątej. E, kto ma czyściej w pokoju? W swoim pokoju. Nie. Nie, bo ty masz...
Nawet nie wiesz, jaki tam był bajzel.
No tak, ale ty masz... Nie. Ja mam mniejszy pokój, u mnie jest... No czemu no połóż to?
No nie, bo mi się tak lepiej czyta, jestem ślepa.
No wiem. To jest osiem.
Kto ma więcej znajomych?
Czemu ja?
A czemu ja? Hello, ty masz z gimnazjum, z...
Kogo mam z gimnazjum? Swoją klasę i klasę B.
No a z kamiennej i tak dalej?
Dla ja... No ale to przez mamę i to wiesz.
No ale masz.
No dobra, ja, bo jeszcze kolonia. <laughs>
No dzięki.
um, kto jest mądrzejszy? <laughs> Po raz pierwszy podniosłam siebie. Ja. Ale tak sama z siebie to nie.
Gdzie to? Kto lepiej tańczy?
<laughs> Ale w ogóle nie tańczy.
Nie, ja nie umiem tańczyć. Jak na zumbie to ja masakra.
Kto podejmuje decyzję?
No raz to nie, teraz ja, więc.
No i zależy, bo na przykład w, odnośnie filmików naszych to częściej daję Ali, żeby zdecydowała. Bo nie chce się rządzić w tym.
Gdzie to, które to?
To.
Trzynaste?
No.
Kto lepiej okazuje uczucia?
Co? A, jak już ci będzie.
Nie wiem, czemu ja? Czemu ja?
Bo to lepiej.
No niby czemu? Jakie masz?
Ja.
Jakie masz dowody?
A ja jakoś okazuję uczucia, no nie. A ty?
No tak. Teraz ja. Tego nie powiedziałaś. Kto ma ostatnie zdanie?
<laughs> No.
No, zawsze.
Hej.
E, czternaste teraz.
Kto lepiej kłamie?
Mam praktykę. <laughs> Nie poznasz, kiedy kłamie. Ehm, kto ma najwięcej odpałów? Nie.
Nie wcale.
Czemu ja?
A kto y, chodzi y, po wsi i w ogóle tańczył, śpiewał, skakał, nie wiadomo co. Motyle!
Koniki polne!
No to co? To masz większe to.
No co? Nie, mamy, ja myślę, że mamy obie takie same.
Porówno.
A nawet
Kto częściej prowokuje, prowokuje do kłótni?
Chociaż teraz e, pokazałaś siebie. Czemu pokazałaś siebie? Bo ja bym powiedziała w twojej obronie, że nie, że znaczy, że wcześniej, gdy byłyśmy młodsze, no to nie było dnia bez naszej kłótni, którą prowokowała Ala.
Ja.
No. Ty. Ty byś... Nie pamiętasz tego. Jest to, kiedy tego nie pamiętasz. No, Ala. Ale teraz Ala nie prowokuje do kłótni, można powiedzieć, że jesteśmy. Kto je więcej? Nie, ty nie wiesz, ile ja w domu.
A ja?
Nie, ja bym powiedziała nawet, nawet jemy w, wiesz, że jemy w takim samym tempie? Pamiętam, co nocowałam u ciebie, co był... Y...
George.
George był. Albo nie. Nie. Tyle, co byłam u ciebie, co jadłam z tą pizzę.
Aha.
No, jadłyśmy w takim samym tempie i tyle samo. I tyle samo zostawiłyśmy. Na jeden kawałek. Po jednym.
No, czyli to by było na tyle.
No.
Yy, mamy nadzieję, że filmik się podobał. I o której yy, nagrywamy? O piątej czterdzieści.
<laughs>
Co?
O piątej czterdzieści pięć to jest rano. O siedemnastej czterdzieści.
Aha! Bo ja mam angielski zegarek.
No.
Ja nienawidzę polskiego. Yy, I jest ciemno.
Jest ciemno.
A ja będę hodować kwiatka, więc pa!
Mutantowego kwiatka.
No idź. Idź.
No to zacznij tą gadkę stałą.
Pa! <laughs> Dobra, lajkujcie, jak wam się filmik spodobał.
Spadnę ze schodów. No.
No, łapki w górę, subskrybujcie. No, więc dziękujemy za tyle wyświetleń i pa!